Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj czas leci nieubłaganie, a my wciąż nie poznaliśmy nazwiska nowego trenera reprezentacji Polski. Jak się jednak okazuje, według narracji mediów, jeden z kandydatów jest bardzo bliski objęcia funkcji selekcjonera naszej kadry. Czy Herve Renard zostanie trenerem biało-czerwonych? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Robercie Lewandowskim i jego rywalizacji, o miano najlepszego strzelca ligi, potencjalnym odejściu Memphisa Depaya z FC Barcelony oraz o aferze w szeregach reprezentacji Polski. Czy Polacy prosili Argentyńczyków o niestrzelenie kolejnego gola? Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dowiecie się czegoś nowego. Dzięki temu będę mógł się nadal rozwijać. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych bardzo ciekawych newsów. Partnerem dzisiejszego materiału jest STS, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski z najlepszymi bonusami na rynku, który wprowadził jeszcze większy bonus powitalny dla nowych klientów. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne 1560 zł. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od STS bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 1500 zł, a także dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do 100 zł. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Od kilku tygodni wszyscy zdawaliśmy sobie sprawę, że Czesław Michniewicz nie poprowadzi reprezentacji Polski w eliminacjach do Mistrzostw Europy w 2024 roku, a od 1 stycznia tego roku nasza kadra pozostaje bez selekcjonera. Polski Związek Piłki Nożnej nie spieszy się z podjęciem decyzji. Sam Cezary Kulesza ostatnimi czasy znacznie przychylniej wypowiadał się w kontekście zatrudnienia polskiego szkoleniowca, choć jak się okazuje, może to być tylko zasłona dymna, aby zmylić opinię publiczną. Tak tą sytuację komentuje anonimowy członek sztabu szefa PZPN-u. Musiałbym nie znać prezesa Cezarego Kuleszy, żeby nie wiedzieć, że jego komentarze na temat zatrudnienia polskiego szkoleniowca to tylko zmylenie tropu. Niemal pewne jest, że prezes zatrudni obcokrajowca. Z tego co wiem, to związek kontaktował się m.in. z Paulo Bento, Roberto Martinezem i Hervé Renardem, który dobrze zareagował na telefon ze związku. Problem jest w tym, że Renard ma nadal obowiązujący kontrakt, więc związek musiałby zapłacić tamtejszej federacji, nazwijmy to, odszkodowanie. Dzisiaj to Renard jest bliski porozumienia. Ostatecznie trudno ferować, kogo wybierze prezes. Pamiętajmy, że potrafił niczym królika z kapelusza wyciągnąć w Jagiellonii Ireneusza Mamrota. Kulesza potrafi zaskoczyć. Według informacji polskich mediów Kulesza cały czas bacznie obserwuje rynek szkoleniowców.
wraz z sekretarzem generalnym Łukaszem Wachowskim analizują, kto byłby najlepszym selekcjonerem. Polscy trenerzy też są brani pod uwagę w tej rekrutacji, ale są opcją zapasową. Na wypadek, gdyby zatrudnienie konkretnego trenera zagranicznego okazało się niemożliwe, na przykład pod względem wypłacanego honorarium. Bardziej prawdopodobne jest to, że jeden z młodszych polskich trenerów zostanie asystentem przyszłego zagranicznego selekcjonera naszej kadry. Nazwisko nowego trenera powinniśmy poznać pod koniec tego miesiąca. Możliwe, że nowy szkoleniowiec zostanie przedstawiony zarządowi PZPN-u podczas spotkania, które zaplanowane jest na 25 stycznia. Śmiało możemy użyć stwierdzenia, że Herve Renard to trener, którego wręcz pokochali polscy kibice. I jeśli to właśnie Francuz zostanie nowym selekcjonerem Polski, to z pewnością ta informacja zostanie przyjęta z dużym optymizmem. A według Was Herve Renard to dobry wybór na stanowisko selekcjonera reprezentacji Polski? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Robert Lewandowski aktualnie odbywa karę zawieszenia w lidze za niesportowe zachowanie w meczu z Osasuną. Z tego też powodu maleje jego przewaga w klasyfikacji strzelców La Liga. Pierwsze z trzech spotkań zawieszenia już za Robertem Lewandowskim. Jego Barcelona wygrała 1-0 z Atletico Madryt, a Polak będzie pauzował jeszcze w dwóch spotkaniach ligowych, kolejno z Getafe i Gironą. Chociaż przewaga Lewandowskiego w klasyfikacji strzelców jest ciągle znaczna, to rywale nie odpuszczają. W ostatniej kolejce ligowej trafił Joselu w zremisowanym 2-2 meczu z Espanyolem oraz Karim Benzema w przegranym meczu Realu Madryt 1-2 z Villarrealem. Dla Hiszpana było to dziewiąte trafienie w sezonie, a dla Francuza ósme. Dziennik Marca wspomniał, w jaki sposób wyżej wymienieni piłkarze strzelają swoje bramki. I tak Robert Lewandowski wszystkie 13 bramek zdobył uderzeniami z lewej bądź prawej nogi. Trzeba jednocześnie odnotować, że napastnik FC Barcelony nie wykorzystał rzutu karnego przeciwko Almerii. Inaczej wygląda to w przypadku Joselu. Napastnik Espanyolu trzykrotnie pokonywał bramkarza uderzeniami głową, trzykrotnie stopą i trzykrotnie z rzutu karnego. Z kolei Karim Benzema ma 4 trafienia stopą, 3 z rzutów karnych i 1 z rzutu wolnego. A według Was ile goli strzeli Robert Lewandowski w tym sezonie La Ligi? Napiszcie w komentarzach. Memphis Depay to piłkarz, który przechodził do FC Barcelony z wielkimi ambicjami niespełna 2 lata temu. Teraz wydaje się, że jego przygoda na Camp Nou powoli dobiega końca. O możliwym odejściu Depaya mówiono już latem, ale wtedy nie doszło do skutku jego przejście do Juventusu. Holender został na Camp Nou, ale grał bardzo mało. Nie dość, że przegrywał rywalizację z Lewandowskim, to jeszcze przez wiele tygodni leczył kontuzję. Xavi co prawda zapewniał, że liczy na Depaya w drugiej części sezonu, ale ten nie chce czekać na bardziej regularne występy. Od kilku dni w hiszpańskich mediach spekuluje się na temat przyszłości 28-latka. Dziennik Sport informował, że piłkarz liczy na powrót do Manchesteru United. Jeszcze inny kierunek podał Manu Carreno z Cadena Ser. Według niego reprezentant Holandii mógłby przenieść się do Atletico Madryt. Klub ze stolicy Hiszpanii jest zainteresowany pozyskaniem Depaya na zasadzie wypożyczenia do końca tego sezonu.
Zastąpiłby João Felixa, który przeniósł się do Chelsea. Sprawa jest już dość zaawansowana. Carreno twierdzi nawet, że Atletico podjęło negocjacje z Barceloną. Nieco inne informacje przekazał Fabrizio Romano. Według niego Atletico rzeczywiście jest zainteresowane Holendrem, ale negocjacje dopiero się rozpoczną. Strony mają siąść do rozmów jeszcze w tym tygodniu. Wypożyczenie do innego klubu zapewne byłoby równoznaczne z pożegnaniem Depaya z klubem z Camp Nou. Jego kontrakt obowiązuje tylko do końca czerwca 2023 roku. Choć od Mistrzostw Świata w Katarze minął już prawie miesiąc, to wciąż informacje bądź też plotki z owego turnieju nadal ekscytują kibiców za sprawą tematów, które wychodzą z czasem po zakończeniu całego turnieju. W tym materiale musimy się cofnąć do meczu Polski z Argentyną. O co chodzi? Tagliafico dopiero kilka tygodni po pamiętnym meczu ujawnił zaskakujące informacje. W meczu z Polską po pierwszym naszym golu oni nie chcieli już więcej grać. Kiedy zdobyliśmy drugiego około 60. minuty, jeden z Polaków powiedział do mnie, na ile potrafi po hiszpańsku, nie atakujcie więcej, proszę. Kolejny gol mógłby ich wyeliminować. Argentyńczycy ostatecznie nie strzelili kolejnego gola. Wygrali 2-0 i obie drużyny awansowały do 1/8 finału. Do całej sprawy postanowił się odnieść Zbigniew Boniek, czyli były prezes PZPN-u. Tagliafico na pewno sobie tego nie wymyślił, bo nie miał powodów, żeby po miesiącu sobie coś takiego wymyślić. W ogóle ten mecz z Polską w całej rzeczywistości mundialowej Argentyny odgrywał najmniejszą rolę, bo były ciekawsze spotkania. Wiem nawet, w której to było minucie i gdzie to się stało. Na środku boiska. Jakby ktoś to przejrzał, to jest taki dialog, jak jeden z polskich piłkarzy podchodzi do Tagliafico i zakrywają usta. Zdaniem Zbigniewa Bońka owa sytuacja może nieść za sobą poważne konsekwencje. Nie chciałbym o tym rozmawiać, to jest niebezpieczne, to nie jest bajka, to rzecz bardzo poważna, bo jeśli FIFA zdecyduje się zająć tym tematem, to może wezwać piłkarza. To nie jest dialog, to jest nawoływanie do czegoś, co zmienia wynik i sytuację na boisku. A według Was, który z polskich piłkarzy wypowiedział owe słowa w stronę Tagliafico? Napiszcie w komentarzach. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!